Witam serdecznie. Partia sprzed pół roku. Z listopada 23. Przeciwnikiem jest pan Elior TV. Bardzo dobry zawodnik, z którym zawsze miałem problemy. Zagrał mi E4. Wybrałem przeciwko niemu obronę braci Caro-Kann. I wariant zamknięty B12, zwany po francusku zaawansowany. Tutaj można grać różnie. Bardzo dobrą kontynuacją jest na przykład otakę. Hetmanem nie można odejść, bo jest problem z roszadą. I czarne mają trochę przyjemniejszą końcówkę, chociaż niektórzy oceniają to inaczej. Drugą koncepcją jest ruch preferowany przez Igora Henkina, <clears throat> wieloletniego zawodnika Stilonu Gorzów, z którym mistrzyni grywała w drużynie. Skoczek C6. Tu najlepiej wybić jest. Ale można grać i skoczek C6. I pogoniec E2, no nie można zagrać gońcem na F5. Trzeba wybić, wybić i goniec F5. Wybicie ma to do siebie, że teraz niekorzystne trochę, że skoczek może wejść na C3. Dopóki był pion na C3, skoczek nie mógł tam wejść. Goniec wyszedł, zamykamy forteczkę. Skoczek F3 i co teraz, panie premierze? Myślimy chwilę. Nieobojętnie myślimy. Hetman B6. Hetman nacisnął tu i tu. Roszada. Przy pionku na D4 skoczek musi iść na F5, żeby tego pionka atakował. No to idziemy.
No ale to przeszkadza mu goniec. Tu chcę zwrócić uwagę, że skoczek z gońcem sobie wzajemnie przeszkadzają, więc idziemy tu. Przeciwnik natychmiast napad na hetmana. No, hetman C7 jedyne niestety na otwartej linii, wieża C1. I stoimy trochę gorzej, ale kończymy rozwój. A3. To A3 jeszcze do przeżycia. B4 i grozi B5. Można odejść hetmanem, można zagrać A6. Skoczek E1. No to się cieszymy. Bijemy. I nie bardzo można bić na D4, jest ryzykowne z powodu związania. Robimy roszadę. <clears throat> G4. Bardzo ważny moment. Jak na to zareagować? Proszę bardzo. Otóż tu przechodziła taka kombinacja i mamy piona więcej. Jednakowoż wieża wpadła na siódemkę, pion D5 jest wartością. Skoczek ma trudność z powrotem. Nie było takie proste. Ale w tych strukturach w zamkniętym centrum, typowych dla wymiany obrony francuskiej, skoczek odchodzi na H4. F4. Co teraz, panie premierze? F4. Czarne mają słabego gońca na E3, ale mają przewagę przestrzeni. Mają przyczółek na C5 dla konisia. Czarne muszą jakoś otworzyć grę, żeby grać. Czarne, stoimy gorzej, ale trzeba jakoś grać.
Tu widzimy, że jest osłabiona pozycja białego monarchy, ale póki co ciężkie figury tam nie wpadają. Trzeba rozważyć między F5 a F6. I to kusi, i tu nęci. I tu uwaga. Jeżeli chcemy, żeby przeciwnik zbił piona, to gramy tak. I wtedy on zbije. Jeżeli chcemy, żeby nie zbił, to gramy F6. To taka, proszę to sobie spokojnie przemyśleć, w razie czego dopytać, ja odpowiem. F6 i nie zbił. Chcieliśmy, żeby nie zbił. F. I tu można było wziąć gońca na H4. Jednakowoż przygotowałem takie uderzenie wieża F4 i są kłopoty. Goniec F2, Fe5, goniec broni skoczka. I którym pionem bić? No, pionem F było źle, bo było uderzenie skoczek D4 znowu. Nastąpiło uderzenie, teraz pion nie jest bity. Co zagrałem? No to jest pytanie. Co ja na to zagrałem? Myślimy. Partia była 5-minutowa na serwerze Lichess.org 27 listopada 23 roku. A to półtora roku temu, to nie pół roku. Mamy rok 25. Tu się okazuje, że dobrym ruchem jest skoczek D4. Ale jeszcze lepszym jest to, co zagrałem, wieża tu. I co teraz? Jak skoczek D3, to wieża wtrąca posunięcie na E4. Więc to nie jest dobre. Goniec H4 to odbijamy. H3 niegroźne. Skoczek wszedł na C5. Co teraz, panie premierze, grać? Co tu grać?
Trzeba zwrócić uwagę, że skoczek atakuje tu i niespodziewanie tu. Można bić hetmanem na E5, ale zagrałem najlepszy ruch, goniec bije C5. Można było przyjść wieżą, ponieważ nie może bardzo goniec bić, bo nastąpi atakę. Ale cofnąłem konisia, też dobrze. Nie wypuszcza to wygranej i skoczek D3. Co teraz? Można iść wieżą na E4, no ale chcemy zdwoić wieżę. Wieża F7, H4, szaleńcze i wieża AF8. No w pierwszej najpierw musimy wprowadzić wieżę do gry. Wieża CC1. No jeżeli przeciwnik taki robi ruch, to znaczy, że jest niedobrze. Jaki jest najlepszy ruch teraz? A został on wykonany. Co teraz zagrać? Oto jest pytanie. Kto zna odpowiedź na nie, proszę napisać pod filmem. No trzeba przerzucić hetmana. Można przez D8, można przez E7. I tu nie boimy się ruchu typu goniec C5. Można wziąć hetmanem na H4, a można wybić, wybić. I to już nie będzie trwało długo. Goniec na aucie, skoczek niebroniony. Po hetman E7 nastąpiło H5. No trzeba odejść skoczkiem. Skoczek F4 to jest proste. Tu zobaczmy, że skoczek zasłania wieży linię C, atakuje piona E5 i stoi dobrze. Znowu nie ma ruchu. Goniec C5, bo jest hetman G5.
Tu skoczek D4 najszybciej, ale jest i taka jeszcze. Trzeba oddać hetmana. Więc nastąpiło goniec G3. W ucho. W ucho. A5 było dobre, ale jeszcze lepsze, skuteczniejsze i prostsze do znalezienia hetman tu. Hetman atakuje tu, atakuje tu. Jak to bronić? Hetman E2. Którego piona wziąć? Oto jest pytanie. Kto zna odpowiedź na nie, niech napisze pod filmem. Może podkreślić kursywą. Tu tłumaczę modernistom, kursywa to jest pochylenie. Z łaciny to takie słowo pochodzi. Hetman C1. Hetman A3. Tylko widzicie, jak się gra partię błyskawiczną. Jeśli gra hetman C1, hetman A3, hetman odchodzi na to skrzydło, to nie ma czasu wszystkiego policzyć. Spokojniejszym i doskonałym ruchem jest G6, HG i tu można zagrać hetman G6, HG6, król H2. Co teraz? Panie premierze, co teraz grać? A zegara nie włączyłem, proszę bardzo.
No, wygrywa oczywiście B5. Mamy zdrowego piona więcej. Pionki zablokowane na czarnych polach, goniec pasywny. Bez hetmanów wygrywa się natychmiast. Nastąpiło skoczek D4. Przeciwnik odszedł. I po następnym ruchu mój groźny przeciwnik, pan Errol, którego szanuję, który parę razy mnie ograł, mówiąc językiem piłkarskim, dokopał, się poddał. Oczywiście najszybciej zawodnik komputerowy wygrałby ruch hetman G4, a po hetman F6 są problemy. Są problemy z wygrywaniem. No, hetman E2. Niby wszystko wygrywa, czy skoczek C6 wygrywa, czy tam coś. Ale w tej pozycji ruchem, który łamie opór przeciwnika, jest ruch hetman D2. Po tym posunięciu przeciwnik się poddał. Dlaczego się poddał? No poddał się, ponieważ nieuchronna jest wymiana hetmanów i po wbiciu hetmana pan Szachuś grozi B5 z następnym skoczek C4, na co i tak następuje skoczek stoi na tym pionie i to się lekutko wygrywa. I poddał się. Zobaczmy partię od początku. Partia jest ciekawa. Ma swój podtekst psychologiczny. I to tak. Goniec zwolnił miejsce dla skoczka. Tu biały bardzo pomysłowo gra i stanął troszkę lepiej. Ale czarny ma o. Zostały białe ze złym gońcem.
I tu no, trzeba otworzyć pozycję. To jest kluczowy moment partii. Mimo że ten goniec jest zablokowany, trzeba niektóre czarne pionki białych stojące na czarnych polach wymienić. Hop, hop, pion więcej jest. Z bólem serca takie ruchy się robi. I zdwajamy wieżę. <clears throat> Wieża na C5 póki co nie zdąży grać, bo jak my tu przejdziemy, trzeba łączyć wygrywanie piona, prowadzenie piona z atakiem na króla. Atak na króla potrzebny nam jest, żeby osłabić pozycję przeciwnika poprzez wymianę ciężkich figur. Wymiana skoczków korzystna i mówi się, że hetman lepiej współpracuje ze skoczkiem, ale hetman to nieprawda jest. Hetman lepiej współpracuje ze skoczkiem, kiedy skoczek jest lepszy od gońca. A jeżeli goniec jest lepszy od skoczka, to hetman lepiej współpracuje ze skoczkiem. Tutaj skoczek jest ewidentnie lepszy. Jest nie do ugryzienia, trzyma te piony, a goniec musi cały czas pilnować piona E5. I ten ruch, napad na hetmana. Hetman gdzie ma odejść? Jak hetman odszedłby na D1, to też by nastąpiło hetman D2. W następnym skoczek F3, no gdzie ma odejść? Na F1 to nic nie daje. Odszedł na F2 i po tym ruchu się poddał. Dlaczego ten ruch jest najlepszy? Dlatego, że czarne nie mają aktywnej kontrgry. Tu jest podparty wolny pion, te piony są słabe. Tu, co prawda ja bym grał B5, ja bym grał B5, co jeszcze bardziej łamie opór. No nic. Także ładna partia, dziękuję za uwagę. To partia grana na żywo. Wykosiłem w internecie groźnego przecinka. Dziękuję.